Bo one ogólnie, te, ten zderzak jest bardzo podobny do tego, co jest zrobiony w Łodzi.
Czy zostają?
Plany to były od samego początku, jak, no, jak tylko ten samochód się pojawił, no bo to tak trochę było mało na wolno ssący. Tutaj koledzy żenili fałki do takich, bo wszystko, generalnie to, co robię sam, to, co mogę zrobić sam, no to, to robię sam.
To robisz.
Ale są rzeczy, których no, nie przeskoczę, nie? Ja chciałem, żeby tutaj mimo wszystko była dziurka wycięta między tym znakiem Mitsubishi, ale no tego
Fajniutko jedzie.
no nie ma źle.
Oryginał, nie oryginał.
Oryginał fioletowy był.
Tylko że y nie ma.
A gdzie jest? Y? Zjadło ci?
Nie ma y. Ej, nie ma y. Daj, a fryzura spoko?
Fryzura jest ładna.
Czekaj, czekaj. Tu.
Siemanko świry. <laughs> Jesteśmy dzisiaj w Pszczewie. Przyjechaliśmy do bar...
Do Bartka.
Nie, jeszcze raz to robimy. Nie pokazaliśmy tego. Bo to świr.
No to ja, po, to ja pokażę bez
Siemanko, witają was.
moto, świry, tylko żyry.
Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w Pszczewie. Yy, kręcimy następnego J D M-a. Przyjechaliśmy do Bartka. Pokażemy wam...
Bartek już pewnie na nas czeka.
Tak, czeka już na nas. Pokażemy wam zaraz, co to jest. Dawajcie z nami. Kolejny J D M!
Siema.
Siema, siema.
Siema. Siema.
<laughs> Siemaneczko.
Co tam?
Eclipsa drugiej generacji. Możecie znać już ją z naszych zlotów, bo widzieliśmy się parę razy.
Tak jest. Dwa chyba, o ile dobrze kojarzę, albo trzy.
Yy, albo i trzy.
Albo trzy.
Yy, wersja
Dwa litry G S.
G S, D O H C, czyli,
Tak, tak, cztery G sześćdziesiąt trzy silnik.
czyli sto czterdzieści kuni.
sto czterdzieści sześć.
sto czterdzieści sześć.
No, według fabrycznych ustaleń sto czterdzieści sześć. Z, rac-, z, z racji wieku już pewnie z dwadzieścia lata po łące, ale...
Czyli jedzie.
<laughs>
Yy, kolorek, oryginał, nie oryginał.
Oryginał fioletowy był.
Oryginał fioletowy.
Pod maską widać. To jest kolor ze Skody.
Dragon Skin Superba. No, taki wydał się chyba najbardziej logiczny do tego auta. Znaczy musiał być jaskrawy, nie? Bo chyba japońskie auta muszą być jaskrawe generalnie, nie?
Rzucając się w oczy.
Tak, jak zabawka to musi kuć w oczy.
Ja bym tutaj pokazał może okleinę, bo ona jest cała, jak widać, w Dragon Ballu Z.
<laughs> Tak, tu też.
Tutaj też.
Tutaj też, tutaj też. Nie pokazujmy tutaj tego kawałka, bo tutaj jest, yy, było lekkie ała.
Ale lekkie.
<laughs> Lekkie ała.
Co to za koło?
Koło to Asa japońska. osiemnaście cali, osiem i pół chyba z przodu i dziewięć i pół z tyłu.
Siedzi ładnie.
No ładnie, ładnie.
No, siedzi ładnie. Bez dystansów nawet się udało. Także tu E T takie trafione. No, z tyłu trochę trzeba było rolować, bo się nie chciały zmieścić i naciąg przyszedł, bo się też nie chciały koła zmieścić, nie?
Tarło.
Znaczy nie, nie tarło, ale było ryzyko, że będzie tarło. <laughs> No.
Od razu trzeba było tego uniknąć.
Tak, od razu tutaj były wyeliminowane pewne takie aspekty, które miały jakby, no, mia-, miał, mogłyby mieć negatywny wpływ później na czy to karoserię, czy to opony, więc
Ogólnie pomysł i, i...
nie, pomysł to zupełny przypadek.
Ogólnie twój cały, tak?
Tak. Generalnie całe to auto to jest taki trochę mocno indywidualny pomysł, bym powiedział. Miałem na niego jakiś zamysł. On też się, no to już wcześniej rozmawialiśmy, że pierwszy plan był, że miał być w anim oklejony i do tego fioletowego koloru, który tutaj był, no taka grafika anim bardzo pasowała. No niestety po zmianie tego koloru na ten, no, no okazało się, że to w ogóle się nie klei, nie? No i tak.
Musiało wlecieć co innego.
No musiało wlecieć raczej coś właśnie kontrastowo takiego już bez mieszania kolorów, typu żeby tam dodawać jakieś czerwieni, żółci więcej, czy jakichś innych dziwnych kolorów, więc typowo czarne.
Mhm.
No i padło na taką grafikę. Nie to, że jestem jakimś wielkim fanem, nie? Dragon Balla. Lubiłem tą bajkę za dzieciaka i tak może gdzieś to też się przyczyniło do, akurat do takiego
No właśnie nasuwało mi się te pytanie na usta, bo myślałem właśnie, że jesteś zajebistym <laughs> fanem, nie Dragon Balla, dlatego auto...
stanu rzeczy. Nie, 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 nic z tych rzeczy, nie. Nie, nie, nie. Ale uznałem, że ogólnie do japońskiego auta motyw z japońskiej bajki będzie jak najbardziej pasował i
No robi robotę, fajnie wygląda.
no, miał być jeszcze coś na masce przyklejone, ale to też było już takie trochę później na siłę szukanie sobie wzoru. No.
Rozmawialiśmy już ogólnie o tym wcześniej, widzowie o czym, o tym jeszcze oczywiście nie wiedzą. Mam mówić czy nie, kurwa? No, panie reżyseru, bo psujesz mi pan tutaj wszystko.
Panie...
Eee, kurwa, i muszę od początku mówić przez siebie. Jeżeli chodzi o aspekty wizualne, ja tutaj wcześniej z Bartkiem już rozmawiałem o tylnym skrzydle.
Wy nie wiecie o tym, to może, może powiedz całą historię, <laughs> jak powstał wzór jego.
Znaczy historia, historia była taka, że tutaj do C, z początku był zwykły, oryginalny G S-owski e, spoiler, niski. No, słaby, no słaby, no. Z M-tuningu została zamówiona ta lotka. Miała być też większa, ale niestety tego wzoru, który ch-, ja chciałem, już albo nie produkują, albo go w ogóle nigdzie nie szło dostać, więc no zostało takie skrzydełko. Oryginalne wsporniki zostały zamienione na takie trochę customowe, że tak powiem. No, dwa tygodnie rysowania, dużo wycinania z paneli podłogowych, przymiarek innych cudów i no i powstało. Też jeszcze to nie jest do końca takie coś, co miało być. Znaczy, nie wiem, czy to można, dobra. Tu, ja chciałem, żeby tutaj mimo wszystko była dziurka wycięta między tym znakiem Mitsubishi, ale no tego już technicznie nie szło na C N C wyciąć, nie?
Można. <laughs>
Poza tym mocno by to osłabiło i
No, ty nawet nie zwróciłem uwagi.
Ja też dopiero zczaiłem, że to jest znaczek Mitsubishi, bez
no tam jest znaczek Mitsubishi.
No.
kitu, nie?
No a właśnie, żeby to się lepiej w oczy rzucało, to miało być tutaj, te, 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 te kanty miały stać tylko na takich wąziutkich nóżkach tutaj i tu miała być dziurka, prześwietlenie takie, żeby to po prostu było widać, że to jest typowe takie Mitsubishi, nie?
No, no, no. Bez kitu nie zauważyłem tego ani na zlocie, <laughs> jak byłeś u nas, ani jak, jak żeśmy oglądali ją teraz, nie?
No, no taki, taki szczegół, no. A dużo rysowania było z tego względu, że oryginalnie jak on tutaj był położony na, na klapę, to strasznie leżał mocno w tył przechylony, także tutaj trzeba było dopracować, żeby ta linia była taka, no, szczegół, taki szczegół niby, nie, żeby to było jednak symetryczne i ładne, nie?
Żeby było na równo.
Mhm.
W, w ogóle po, jak już to się, że tak powiem, okazało, że tego się nie da zrobić, no wyciąć, w sensie gość mi zaproponował, żebym sobie to wyciął yy, wiertełkiem takim, ale później stwierdziłem, że to jest taka robota, że no nie musi tego być.
Mhm.
To chciałem po prostu zrobić też tak, że z reparatur, jakby farbę reparaturkę z, z tego koloru i tylko tą rajkę, co tutaj jest to takie delikatne przetłoczenie, to tylko to sobie smyknąć na żółto. Ale docelowo do tego nie doszło i no i chyba nie dojdzie.
No ogólnie by pokazało, nie?
No to byłby taki, taki drobny szczegół, który mógłby trochę uwidocznić to faktycznie, że tam jest ten znaczek Eclipse'a, nie? Bo tak to go trochę słabo tam widać. Ale jest.
Ale jest, no jest, jest.
Dobra, słuchajcie, bo mamy trochę mało miejsca tutaj, Michał to nam dobrze nie, nie... Michał nam tego dobrze tutaj nie ogra. Co, jedziemy na przejażdżkę?
No pewnie.
Jedziemy na przejażdżkę, znajdziemy jakąś fajną miejscówkę, gdzie pokażemy Wam auto całe dookoła, pod machą i, i, i po prostu jedźcie z nami, zobaczymy się za chwilę. Wąski jedziesz.
Wąski. Wąski, wsiadaj.
Wąski jedzie.
Pojedziemy sobie w tamtą stronę. To...
Ogólnie miasto to jest, tak?
Nie, to jest wioska.
Wioska.
No.
Ale jak na wioskę to bardzo duża i no zadbana. Widać, że włodarze dbają.
No fajnie to jest. No, to znaczy ogólnie tutaj, powiem Ci szczerze, do życia miejsce to jest spoko, nie?
No co, wszystko macie. Szkoła jest.
No, więc właśnie. Do tego zmierzam, że tu wszystko masz, nie? Szkołę, przedszkole, markety, kurwa, lekarza, aptekę.
Do marketu no, daleko widzę nie masz.
Praktycznie, no, możesz w skarpetach iść, nie?
No. No to jedźcie sobie.
Nie.
<laughs> Kurwa, bagażnik się otworzył.
No.
<laughs>
Tylko nie strzelaj do nas. A licznik ogólnie sam też oklejałeś, czy?
Nie, to wszystko robiła mi ta sama firma, co ten, co, co naklejkę.
Aha, naklejki też oni naklejali, tak?
No, tak, to robił taki, no z Międzychodu. W firmie to było zamówione. Ogólnie tam mają takiego ogarniętego gościa, Dawida. Gość z pomysłem, ambitny, całkiem sympatyczny człowiek.
Hmm.
I to on jest odpowiedzialny.
Pod sufitę też oklejałeś, tak?
Tak, tak, tak.
Znaczy, że była szara.
Była szara. Była szara.
Nie, no lepiej pasuje czarno.
No i wisiała, nie? Dlatego powstało to, żeby była czarna. Generalnie cały środek chciałem, chciałem, żeby był taki, nie? Ale to, no, wiadomo, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze i no i to nam się...
Mhm. No, dokładnie. Wszystko chłonie, nie? Że to jest...
No, to nie są małe, nie mała kasa, nie? Nie wszystko mogę robić sam, bo wszystko, generalnie to, co robię sam, to, co mogę zrobić sam, no to, to robię sam, no, ale są rzeczy, których no nie przeskoczę, nie?
To robisz.
Mam słabą maszynę do szycia takich rzeczy.
Aha, że w sensie... Aha, żeby sobie samemu to wszystko poobszywać, tak?
Bo ja, ja miałbym taki dryg, żeby sobie to samemu zrobić bez najmniejszych problemów. No, tylko, tylko, tylko tu sprzęt trochę nie domaga, nie?
Mhm.
Typu właśnie.
No a znowu, żeby kupować sprzęt, żeby, żeby, żeby zrobić tylko swoje auto, no to też bez sensu, nie?
No nie, kupować to bez sensu.
No ogólnie już chyba cię rozumiem, czemu tak na co dzień, żeby tym śmigać, to ciężko, nie?
No, ciężko, nie? Zresztą są takie rzeczy jak silencery do tego tłumika i ten, ale to, to już nie chodzi o tą głośność, tylko o sam komfort tego, jak tu się jedzie, nie?
Mhm. To ogólnie o spalaniu nie ma co rozmawiać, ile wlejesz, tak?
Nie, no jak lecisz sobie tak spokojnie, tam sto trzydzieści, sto czterdzieści, to dyszkę bierze, nie?
Hmm. No, przy dzisiejszych, dzisiejszych cenach to też nie jest, nie jest mało, nie?
W trasie, w sensie. No dużo. No to też jest fakt, nie? Ale tak to jak mu lecisz tak do odcinki raz i dwa i czasami trzy i do odcinki, no to to już nie ma granicy, nie? Spalania.
No, to już <laughs> wirek się uruchamia i...
No ale taki był zamysł, to jest zabawka, nie? Tym się trzeba bawić, znaczy trzeba, no, no.
Hmm.
Z takim zamysłem był kupiony, żeby się pobawić.
Hmm. Odskocznia.
No też trzeba trochę, że tak powiem, odpocząć sobie od żony, czasami od dzieci i innych rzeczy, od w ogóle od codzienności. No to jest akurat takim, tylko że wtedy samemu, nie? Już żadnych wtedy nie ma jakby, no z pasażerem się nie pobawisz, nie?
No nie.
Motor, znaczy pobawić się by się pobawić, ale za duże ryzyko, no dobra.
Jedzie coś tam.
Leć.
Fajniutko jedzie.
No nie ma źle.
Wcześniej miał na siedemnastkach kołach założone, bez naciągu. I wydaje mi się, że lepiej się trzymał w zakrętach niż teraz na osiemnastkach i na balonie, nie?
Niż, niż teraz. Mhm.
No miałem moment, że mi się...
A, czujesz po prostu, że może coś...
zjeżyły mi się włosy już kiedyś, nie?
No to kurde.
Ale w Polick, no, na Międzyrzecz w te zakręty idzie jak pojebany, nie? <laughs> No.
Czyli testujesz, tak? Tam na krawędzi.
No.
<laughs>
No wiadomo, ale to samemu, to trzeba zawsze podkreślić, że samemu, nie? Bo ja stwierdzam, że jak ma się coś odwinąć, to lepiej, żebym był sam, niż miałbym tu mieć syna, czy żonę, czy kogokolwiek, kurwa, znajomego, nie?
No, dokładnie. No, to prawda. No, później mieć kogoś na sumieniu, kurde.
No.
A ogólnie kierownica? Od czego?
To jest Nardi. Oczywiście oryginalna.
Oryginalna.
<laughs> No, nie no.
Żaden AliExpress.
Żaden AliExpress, panie, fortunę kosztowała.
No.
<laughs> Nie no, żart. No taki był plan. Od początku mi się podobała i tak i wjechała.
No i wjechała.
Czas najwyższy przyszedł na nią, więc
Ale twardziutko, twardziutko, powiem ci.
no.
Ale ogólnie nie jest ten. Wygodnie.
No na oryginalnym zawieszeniu jak jest, to jest bardzo wygodny ten samochód. Powiem, że to trochę żal było go zmieniać ten, na ten gwint, no bo no bo no bo komfortu no nie ma wcale, nie?
Michał zaraz będzie nas odpierdalał.
Że mu nie mrygnęliśmy.
Czemu nie mówicie, żeby nic...
A to zawrócimy, możemy z powrotem takie nagrywki robić, nie?
No. Jak ten się fajnie trzęsie.
No, to jest też prezent od mojej żony. Jeszcze samochód dostałem Eclipse'a zresztą zielonego. Takiego typowego ze szybkich i wściekłych.
No.
No, mam taki mały ołtarzyk. Zdjęcie też tam na, kiedyś na zlocie gość mi wstryknął bardzo ładną fotkę. Właściwie samochodowi mojemu, nie mnie mi.
No.
No i oprawiłem sobie w ramkę jedno, a drugie mam obraz zrobiony też.
Mhm.
Tak jakoś.
O coś miałem zapytać i...
Sprzęt grający, na tym skończyliśmy.
Tak jest.
Radio jak widać. Darowanemu koniowi się
Nie rozumiem, co on powiedział.
mówi, że wystarczy jakaś zatoczka. No to my taką znajdujemy już, w sensie tutaj o.
No, na sprzęcie grającym skończyliśmy.
No sprzęt został taki, jak w sensie jest, jaki jest. Dostałem to radio od mojej siostry po prostu i ono tutaj zostało założone. Leży sam wzmacniacz w chacie, przygotowania jakieś już są tutaj poczynione pod, jakby pod sprzęt, ale no to wszystko znowu jakby nie było, się rozbija o pieniądze i...
No, to...
i... Ta, tak jest.
Tak jest.
Ale głośniki są wymienione na Bose.
O, to już.
No, przestały rzęzić.
No, ale powiem ci, wydech drze ryja.
<laughs> Do tych, co były. Drze.
Drze ryja, no, że jak tak jakbyś miał na obrotach go trzymać cały czas, to słabo by było pogadać.
Drze, drze, drze. No ale idzie się przyzwyczaić na dłuższą metę, nie? czterysta kilometrów żeśmy nim ostatnio lecieli do Opola, pod Opole właściwie, na Osakę. Dało się wytrzymać.
No, tak chcącego nic trudnego, nie?
Muzyka trochę głośniej.
Dobra, chodźmy, może zobaczymy do tego, do Michała, co on tam ma jakiś, bo on zaraz będzie swoje wizje mówił, wiesz o co chodzi?
No, luz.
Że o to może zrobimy to tak.
Obu, obu naraz?
Ale on woli kobiety niż facetów, mówi, że nie będzie was brał.
No.
Dym robi.
No robi, robi, do trzeciego biegu. <laughs>
No. Ciekawy samochód, no a i czteroosobowe.
Cztery. No, tam mało komfortu jest z tyłu, ale córa jak tam syn siada za żoną, żona się delikatnie przesuwa, córa siada za mną.
No bo mało miejsca na nogi, nie? Mhm.
Tam kurwa, żeby tylko z tego zakrętu nic nie zwinęło, nie? <laughs> Bo farmutil poleci i będzie kurwa koks, nie?
Jakieś gabaryty. Dwie dychy w plecy.
No, to jeszcze chuj z aparatem, ale żeby ręki nie stracił.
<laughs>
No.
Dobra.
To podstawa. Możemy pokazać tą blendę z tyłu podświetlaną, możesz coś powiedzieć o niej?
Co tam wielce o takich rzeczach mówić?
Kurwa.
Ledy, ledy z Samsunga. <laughs> Od lodówek te kurwa.
Kupiłem, panie, cztery telewizory i tak...
Nie, kolega przyniósł.
A to się nagrywa?
A ty już nagrywasz?
A nie, no to fajnie, bardzo dobrze, że nam powiedziałeś.
Aha, nie, to, to dobra, to leci. To takie wywiad na spontanie.
No.
Dobra, lecimy. To teraz trzy, dwa, jeden i jedziemy.
Wywiad z wampirem. Dwa, jeden.
Dzień dobry, mili, mili Państwo.
<laughs> e, dobra, co ja wam powiem?
No.
Trochę żeśmy sobie pojeździli, tak żeśmy sobie kurwa pojeździli, że się ciemno zrobiło. Michał filtry wymieniał. Powiedzieliśmy, o czym wąski gadałeś w Eclipsie?
No wszystko będzie w odcinku.
Wszystko będzie w odcinku.
Dokładnie. Ale poruszaliśmy bardzo ważne kwestie, nie?
Dobra. Aspekty takie jak podsufitka, audio.
Tak. Tak jest.
Dobra, może podnieśmy machę, bo co tutaj mamy?
I szczepienia. Tak jest.
Dwa litry?
Tak, dwa litry. Szału nie ma. Komora nie malowana. Bo docelowo miał być tutaj inny silnik. Więc dwa litry, cztery G sześćdziesiąt trzy. No.
D O H C, kunia sto czterdzieści sześć.
Tak jest. sześć.
Rozpórka.
Tak, z przodu i z tyłu jest rozparty, z, z racji, że no, chciałem, żeby był sztywniejszy. No tak. I ładnie to wygląda bez czerwone.
<laughs> A co czerwone?
<laughs> Szybki, szybki kolor.
Od razu szybki.
Tak jest, pięćdziesiąt plus do, presti-, do, do prestiżu i dwadzieścia do szybkości.
Ale poczekaj. Poczekaj, poczekaj, bo mówisz sto czterdzieści sześć kunia, a ja ci powiem gówno prawda.
Mówi. Tak. No mówi.
Bo nasza wlepa daje plus piętnaście.
Aha, no tak, jest. Jest faktycznie. Chyba.
Czyli mamy sto sześćdziesiąt jeden.
Dokładnie.
sto sześćdziesiąt jeden.
Stożek to jeszcze też plus trzy konie, to już mamy sto sześćdziesiąt cztery.
O, to już tak, to już nam się robi grubo.
Tłumik na pełnym przelocie od początku do końca.
Czyli no, kolejne dziesięć.
Tak, <clears throat> więc sto siedemdziesiąt trzy.
Kolejne dziesięć. Ile ona, <laughs> ile ona newta ma?
A nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
Aha.
Nie, nie, jakoś nigdy to nie, nie zaglądałem. Mam pewnie gdzieś instrukcję od niego i jakieś tam pewne informacje pewnie by były w tym, ale nie zaglądałem w to. To jest kolor, w jakim był, nie?
Aha, i ty ją w tym kolorze kupiłeś, tak?
Tak, ogólnie to ktoś chyba go w ogóle sobie, że tak powiem, podrobił trochę, bo on był oryginalnie w takim fiolecie.
No.
Chyba to jest fioletowy teraz, kurwa, dziewczyny mnie teraz zjedzą, nie?
No taki...
To kurwa nie jest fioletowy, to jest liliowy, kurwa, gamoniu.
To nie jest fiolet, to jest burgo.
<laughs> No w każdym razie, dobra, jebać to, my jesteśmy prości chłopaki. Fioletowy kolor, ktoś go chyba w ogóle zmatował i prysnęli go jakimś takim klarem. <coughs> Sorry.
Yy, nie wiem, z brokatem czy z jakimś takim, jakąś taką perłą. On ogólnie był w kameleonie.
O!
No i wszystko by było git, gdyby nie to, że był bity w przedni zderzak, którym nie, da, nie dało się po prostu dobrać koloru do niego. I te, te wstawki na, na drzwiach, co są, to były po prostu wypłowiałe, nie?
Mhm.
Mhm. Także no, mimo wszystko musiał być i tak cały malowany, nie? No mówię, komora nieruszona, bo miał być silnik wymieniony i no, ja spełzło na tym, co jest.
A powiedz mi pakiet, zderzaki, progi?
Nie mam zielonego pojęcia, co to jest za pakiet, taki kupi, takiego, takiego go kupiłem.
Gotowy body.
Gdzieś tam w Niemczech kiedyś znalazłem takiego Eclipse'a, też z takim samym zderzakiem, bo one ogólnie, te, ten zderzak jest bardzo podobny do tego, co jest zrobiony w Łodzi. Bo tu jest podobna jakaś firma w Łodzi, co robi takie rzeczy, ja tam kiedyś patrzyłem na ich ten, to on jest bardzo podobny, ale nie ma tych dwóch żeberek w tym zderzaku.
Aha.
Także ten jest taki, no, ma te dwie dodatkowe tutaj wstawki i to chyba go wyróżnia w, o, po, od tego naszego tutaj lokalnego, że tak powiem, wyrobu.
A powiedz mi jakieś plany przyszłościowe odnośnie silnika, coś tutaj będziesz podnosił, czy zostają?
Nie no, plany, plany to były od samego początku, jak, no, jak tylko ten samochód się pojawił, no bo to tak trochę było mało na wolno ssący. Tutaj koledzy żenili fałki do takich, no właściwie do Toyot, nie? I mówili, żeby iść w tego tam powiedzmy toyotowskiego M Z-a, czy tam V Z-a, nie wiem, nie pamiętam dokładnie. <clears throat> No, można tak, a można po prostu tu turbo. I do trzystu koni bez kuca, bez kucia można to robić, nie? To jest taki lancerowski silnik właściwie, one w Evo też szły, tylko z turbiną i kutę, nie? Kuty wał, kuta korba, no
Czyli odpr- odprężamy i, i turbinka. Widzę, yy,
piętnaście, piętnaście
Potencjał jest.
powiem Ci...
tysięcy, że tak powiem, to tak teoretycznie rzecz biorąc, bo to E M U i takie jakieś tam pierdołki. piętnaście teoretycznie powinno wystarczyć na turbo do niego, nie?
Aha, i z robotą byś się zamknął w tej kwocie?
Myślę, że tak. <clears throat> Myślę, że tak.
Ogólnie brniesz w ten, ten temat, czy tak?
Turbo? Nie wiem. Nie wiem, no mówiłem Wam, że plan jest na, na wymianę tego auta, na, na, na trochę mniej kozacki projekt.
Nie mówmy tego widzom.
Nie, właśnie nie chcę, nie chcę tego mówić, jakby, bo być może będzie taka kiedyś historia, że przyjedziecie, nakręcimy tutaj drugi odcinek o moim drugim samochodzie.
No, chciałbym.
No, powiem Ci szczerze, że też, nie? Tutaj no, doszedłem do jakiegoś takiego momentu, no i się zatrzymałem. Czy dobrze, czy niedobrze, nie wiem, się okaże. Być może kiedyś, jak zostanie ten samochód w rodzinie, bo to nic nie jest powiedziane, ja go za bezcen nie oddam, że tak powiem, nie? A że syn niedługo pewnie prawo jazdy zrobi, to też by miał z tego frajdę, jakby sobie tym chciał pojeździć. Może na przełomie lat się nazbiera trochę kasy i, i turbo.
Ja bym pokazał jeszcze jedną fajną rzecz. Halo, widać mnie?
Zamykamy?
Widać mnie. No, zamykamy. Może pokażmy tą blendę z tyłu.
No dobra. No dobra, no to...
Pięknie. I
Ładnie wygląda, jest tylko jeden mały mankament.
ja już zauważyłem, jak wciskasz stop, haha.
Zauważyłeś? Tak. To się ona wyłącza. Po prostu to ja...
Ale to powiem Ci też jakiś swój urok ma, nie?
No nie przemyślałem tego, nie przemyślałem tego, żeby to tak no, spiąć, żeby to miało ręce i nogi, żeby to...
Ale ogólnie to nie jest oryginalne, nie? No, oryginalnie nie świecą się.
Nie, oryginalnie nie świecą. Oryginalnie ta blenda jest, ale oryginalnie ona nie świeci, nie?
I co tutaj, ledy wrzuc- wrzucałeś, czy?
Tak, to jest normalnie pasek LEDowy. Pasek LEDowy, polutowany.
Wygląda zajebiście, naprawdę sztos.
No ogólnie, gdyby nie to, że jest kłopot, że tak powiem, no, no nie są to tanie lampy, to chciałem je rozkleić i zrobić to całe aż dotąd, żeby się cały ten pas na czerwono świecił.
No.
Chyba amerykańskie tak mają. Amerykańskie wersji lampy mają tak, że się świeci ten chyba ten, ten, ten cały tutaj, że tak powiem, one się wtedy tu świecą, nie? Takie duże oko się świeci tutaj i tu.
Dobrze by to wyglądało.
No też tak myślę. Ale to taki może plan na przyszłość, zobaczymy. No, czas pokaże, jak to mówią, nie? Dobra, wąski. Miałeś się pytać o tłumik, to ci opowiem o tłumiku.
Ty, to o co ja miałem się pytać?
No, o tłumik się
O tłumik się kurwa zapytaj.
Aha!
kurwa miałeś pytać, więc tłumik.
Właśnie, co to za tłumik?
To jest tłumik od auta, powiem ci.
To nie jest tłumik.
<laughs> Nie, to jest kurwa rura, nie?
<laughs> Nie, on raczej nie
Nie, dobra,
To jest
tłumik.
tłumik, tłumik jest końcowy, tylko założony.
rura!
Jasmy. Dostałem go właściwie, no dostałem go. To założyłem, no. <laughs>
Powiedz mi, ile razy go obiłeś?
No dużo, zresztą słychać było pewnie jak jechaliśmy, że tam co krawężnik to było bum, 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 bum. No.
Ale z tłumikiem to nie ma za wiele wspólnego, co?
Nie, no nie ma, chyba że mu silencer włożysz, to wtedy ma.
<laughs> A może zróbmy, zrobimy mu tutu?
<laughs> Coś, coś tam tłumi. Łututu?
Róbmy łututu, no, złututujmy.
Fajnie gruczy.
No.
No, ciekawe.
Dej mu! Drze się. Czyli jest
No to nie mów to głośno, bo
No.
całkowicie po japońsku katanima.
zaraz się ekolodzy odezwą.
No. Bo właśnie o gwincie nic nie powiedzieliśmy, nie?
O, nie powiedzieliśmy nic o gwincie.
Że na koniec.
Ciemno nam się robi, ale na koniec jeszcze powiemy o tym gwincie.
Tak, że jest gwint. Tak, jest gwint.
Jest gwint. A co to za gwint tu wjechał?
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Kupiłem go kiedyś przez eBay i przysłali go z Niemiec i założyłem, pasował.
Aha, i twardo po prostu jest, czyli...
Twardo, kurwa, jak beton, nie?
Twardo.
<laughs>
No to
No, cycki wycząsa, z plomby z zębów też. <laughs> Także chyba taki zamysł był generalnie, nie?
Także wszystkim, którzy
sztywno i nisko.
<laughs> No.
chcieliby mieć trochę wrażeń w swojej kabinie, polecamy gwinty z eBaya.
Tak jest. Z eBaya.
<laughs> Dobra, słuchajcie.
Albo po prostu do Bartka się przyjechać.
Zrobiło nam się ciemno już całkowicie. Widać nas w ogóle?
Coś tam widać.
Widać nas, a to nie wiem, może nasz reżyser by pokiwał, czy nas widać.
Widać.
No, reżyseru kiwa.
Dobra, reżyseru, na nas.
Wszystko.
Wszystko widać. O, już,
Mówiłem, nie lej mu tyle. Mówi,
No.
już się, już się uruchomił.
mówiłem, nie lej mu. No, no, mówiłem, panie reżyseru mniej.
Pijany to po prostu. Reżyseru.
Mówiłem, o setkę za dużo.
O setkę.
O, setka.
My się pomału z wami żegnamy. Ja tak yy, z rękawa, że tak powiem, wysypię yy, prezent dla naszego gościa, naszego oczywiście spalonego kapcia uznania od Motoświrów.
O. Wow. Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo. Na półeczkę. Jakby się zjechała tutaj, wiesz, oponka w którymś miejscu można sobie dolepić.
Spoko.
Dokleić.
<laughs> To jest chyba nawet y, ze zlotu, na którym byłeś, y, z driftu zbierane i wycinane tutaj przez pana naszego reżysera.
Eleganckie. Aha.
Jest zdolny.
Dzięki bardzo.
No dobra, co? Czyli żegnamy się. Nie zapomnijcie standardowo zasubskrybować naszego kanału. Dajcie dzwoneczek, wbijajcie na nasz portal w w w kropka moto myślnik świry kropka p l. No i co? Obserwujcie nasze media społecznościowe. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Hej.
Na razie.
A!
Ja.
Czekajcie, stop!
Co jeszcze?
Może jeszcze Bartek nam powie, yy, bo oczywiście zgłaszajcie się do nas. <laughs> Link do zgłoszenia będziecie mieli pod filmikiem. Jak wrażenia?
Z dzisiejszego spotkania?
No.
Całkiem spoko, ale
Wypili.
Nie nudziłeś się?
moglibyśmy się napić.
Moglibyśmy. No to my jedziemy pić.
<laughs> Nie, żartuję. Nie, było... <laughs>
<laughs> A wy?
No, teraz mały after.
Teraz after.
Małe after party. Tak myślałem, nie?
Dobra, jedziemy. Bajo.
I got a new love, he runs for miles.
Nara.
sixty-seven fastback, oh, it's just my style. We're headed down, down, down the road. Just enjoy the show, watch me as I go. So look both ways before you cross me, baby, 'cause I don't break for boys. I'm moving on. Hey, hey, I'm moving on. Got nothing left to say. Let's be on my way. Best of luck. I'm moving on up. I'm moving on.